Siema, cześć, witajcie, jestem MajeR. Dzisiaj odcinek taki troszkę informacyjny, opowiem o konkursach, które się odbyły, a także o turnieju dwa on dwa, który stworzyłem dla Was wspólnie z Kaziomem. Ale zanim o tym, to troszkę o mojej aktywności, o tym, co się ostatnio na kanale działo. Jak możecie zauważyć, ostatni, ostatni film został dodany dość dawno. No jest to spowodowane tym, że mam obecnie strasznie dużo pracy. Ja praktycznie cały ten tydzień, który mija właśnie, yy, chodziłem o, praktycznie jak wychodziłem o szóstej rano z prac, do pracy, to wracałem do domu o godzinie dwudziestej i po prostu fizycznie nie miałem czasu na to, aby te filmiki tworzyć. Dlatego wybaczcie mi, no taka aktywność, a nie inna. Troszkę mówię, mam troszkę pracy po pracy, że tak powiem. Taki, taki stan rzeczy będzie się utrzymywał jeszcze przez jakieś najbliższe dwa trzy tygodnie, więc wybaczcie mi to, że tych filmów za dużo się nie będzie pokazywało w najbliższym czasie. Oczywiście staram się to w weekend jakoś wszystko nadrabiać, no ale, ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra, na początku, bo trzeba zrobić takie podsumowanie tych konkursów, tego co się odbyło, bo jeszcze czegoś takiego nie było, a to jest bardzo ważne, nie tylko dla samej informacji dla Was, żeby Wam pokazać, że takie konkursy były i że nagrody do zwycięzców trafiły, ale również dla Gameforge'a to jest materiał dla niego ważny. Yy, tak Wam pokrótce tylko powiem, że usunęli polski support w skillu i teraz ja muszę jakby na nowo zdobyć zaufanie samego Gameforge'a jako takiego, ażeby mógł mi dawać nagrody, dlatego muszę zdać taki raport z tego, co się y, stało, tak? Czyli z konkursów i z turnieju. Więc między innymi to robię dla Was, Was jako widzów, żebyście widzieli, co się na kanale dzieje, ale również i dla Gameforge'a jak, jako takiego, żeby widział, że jednak te konkursy i ten turniej się odbył. Dobra, zacznijmy od konkursu pierwszego. Jestem trochę zawiedziony aktywnością, no nie chciało dużo osób wziąć udział, w którym mogli wygrać kluczyk, trudno, trudno. Wystarczyło wejść na mojego fanpage'a, tak, facebook kropka com ukośnik majer dziewięćdziesiąt dwa. Po lewej stronie znaleźć zakładkę konkurs. Klikałem w zakładkę konkurs i co? I się ładuje. Tu były trzy opcje do wyboru. Trzeba było zasubskrybować mój kanał, polubić moją stronę na Facebooku lub jeszcze do tego zaprosić znajomego. Dzięki temu można było dostać punkty, które zwiększają szanse wygrania klucza. Takiego klucza, który daje nam spray Kraken F X na trzydzieści dni. Tu nie napisałem. Chwyt marketingowy. Multicolor nick na siedem dni, S P Boosta i X Boosta tam chyba, nie wiem, też chyba na siedem dni. I Ogólnie udział wzięło raptem sześć osób. Nie wiem dlaczego tak mało, no wzięło sześć osób. Wygrał Tomasz R. Gratuluję Tomasz, jak najbardziej. sześć osób wzięło udział. Ja myślę, że będzie takich konkursów więcej, ale to mówię, to jak będą przyszłe nagrody. Mam nadzieję, że wtedy więcej osób będzie chciało wziąć udział. No zobaczymy. Ok, to, to był pierwszy taki konkursik. Myślę, że może dlatego aktywność była mała, że ja o tych konkursach nie trąbiłem na YouTubie w formie filmiku, tylko i wyłącznie praktycznie wszystko odbywało się przez Facebooka, co, co świadczy o tym, że warto, warto polubić mojego fanpage'a i warto czytać, co tam się dzieje, bo jak widzicie, konkursy są nie tylko przez YouTube, ale również i przez Facebooka. Ok, drugim konkursem, który zresztą była ładna wiadomość, który był, to był, b, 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 już trochę damy na dół. Konkurs, w którym, o, proszę bardzo, skill artystyczny. Był to konkurs, w którym yy, prosiłem Was o to, byście zrobili jakieś grafiki na mój kanał lub na Facebooka i wybiorę z tych grafik najładniejszą i, i, i yy, twórcę tej grafiki po prostu nagrodzę również identycznym kluczem, czyli sprayem Kraken F X na trzydzieści dni plus tam multicolor, nick plus S P I X boosty. I już Wam mówię, jakie grafiki wpłynęły. Grafika numer jeden. No, no nie oszukujmy się, no, no bądźmy obiektywni, no ta grafika, którą właśnie widzicie na ekranie, jest po prostu słaba. Tyle, tyle w temacie tej grafiki, nie ma nic więcej, nie mam nic więcej do powiedzenia. Kolejne to tutaj mamy awatary. Fajny, fajny pomysł, fajny pomysł. Oczywiście nie mam zamiaru awatara na akurat taki zmieniać, ale i tu kilka koncepcji tych awatarów, tam ok, w porządku. Coś takiego, no jakiś futurystyczny MajeR, spoko. Tu grafika też nie jest jakoś super ekstra, ale już jest ładniejsza niż ta pierwsza. Tu fajny taki, fajna czcionka, taka trochę rockowa, bym rzekł. Fajnie, w miarę, w miarę ładnie to wygląda. Pyk, dalej MajeR. Tutaj na z kotem. Ok, spoko. Kolejny awatar, to tam akurat był twórca ten sam. I grafika moim zdaniem, która wygrywa, to... Nie wiem, czy tak powiedziałem, no to co gramy, być może tak powiedziałem w jakimś filmiku, być może nie, nie wiem, czy to jakieś będzie moje hasło, motto, cokolwiek, ale myślę, że to jest chyba najładniejsza z tych wszystkich grafik, które dostałem. I jeszcze wam pokażę ostatnią grafikę, to już nie mam, nie mam po prostu... Yy... No nie, no nie, inaczej powiem, nie będę się pastwił nad, nie będę się pastwił nad tą grafiką, jak i nad twórcą tej grafiki. Po prostu jej nie będę komentował. Dobra, wygrywa ta grafika. Ładna, myślę, że myślę, że w miarę ładna. Zrobimy ją sobie, zobaczymy, jak ona by wyglądała na, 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 na Facebooku, bo na YouTube jej raczej nie damy, bo tu jest za mało informacji, żeby ją dać na YouTube.
takich jak linki do Facebooka i tak dalej. Troszkę mała, ale, ale co, zmienimy coś, nie? Zmienimy coś najwyżej, ewentualnie jak, jak najbardziej Was zachęcam, możecie robić grafiki na mój kanał, jeżeli, jeżeli macie do tego talent i macie oczywiście ochotę. Być może jeszcze kiedyś pojawi się taki konkurs graficzny, jeżeli ktoś ma talent. A jeżeli chcecie bezinteresownie zrobić grafikę, no to jak najbardziej też Was do tego zachęcam. Ok, taką grafikę na razie sobie damy na Facebooka, póki się nie pokaże lepsza. Ale myślę, że ta i tak jest fajna, fajna, naprawdę mi się podoba, ładna. Także twórcą jest akurat mój imiennik, Radek. Nazwiska nie podam, bo być może on sobie tego nie życzy. Gratuluję, Radku, kluczyk do Ciebie wędruje. To był konkurs numer dwa. Potem wam zrobiliśmy turniej. Turniej, który odbył się jedenastego listopada, święto Niepodległości. Turniej dwa na dwa. Stworzyłem go wspólnie z Kaziomem. Zapisało się łącznie, wam powiem, dwanaście teamów. I jak widzicie, to już ostatni post o szesnastej. Wygrał team Christopher Love Akusia w składzie Funiok i Thanatos. Jeszcze wam pokażę tylko tabelkę. Tak jak mówiłem, zapisało się... Nie, przepraszam, dwadzieścia cztery teamy się zapisały. Przepraszam, źle, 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 mój błąd, mój błąd. dwadzieścia cztery teamy się zapisały. I, i, i. Tu nie ma wielce co tam każdych wyników. Każdy może sobie wejść, zobaczyć zresztą tą tabelkę, jak go to interesuje. Tutaj widzicie do góry, jakie mapy były grane, o której godzinie. Power Station, Workshop, Satellite, Missile. No i w finale były grane dwie mapy. I tutaj myślę, że gładko wygrali. siedemnaście osiem te dwie mapy, więc dość, dość gładko ten finał przebiegł. Tu gdzieś teraz, gdzieś w rogu, w którymś z rogów prawdopodobnie zaraz powinna Wam się pokazać adnotacja, gdzie możecie obejrzeć sobie cały ten finał. Nagrywałem go z dwóch perspektyw. Yy, byłem na TeamSpeakach dwóch teamów. Możecie sobie zobaczyć, jak to przebiegało. Mecz o trzecie miejsce został oddany walkowerem, już tam się nie chcieli tracić czasu. No nic, no ich wola, ich wola. To tyle jeśli chodzi o turniej. I oprócz tego jeszcze była gra z widzami, ale to Wam pokażę zaraz, o tym opowiem zaraz, razem z fragmentami gier. Z bólem serca, no ale muszę powiedzieć, że to była jedna z najgorszych gier z widzami, jakie miałem okazję grać. Uwidoczniła ona najgorsze cechy naszej sceny, czyli chamstwo i po prostu masę, masę, masę flame'u. Na początek zagraliśmy bez zasad na mapie Canon. No i powiedziane było, że osoba z najlepszym stosunkiem zabić do deadów otrzyma klucz. Jedną z osób, które załapały się na tą grę, był administrator największej grupy Skilla na Facebooku.
No i chyba, nie wiem, no nie spodobało mu się to, że po prostu nie był najlepszy i zaczął mnie wyzywać, a na koniec jeszcze wyrzucił mnie z tej grupy. Nie chcę na nikim psów wieszać, no ale słuchajcie, no ja te konkursy, ja te gierki robię dla was, żebyśmy wspólnie się dobrze bawili i spędzili razem czas. No i jeżeli ktoś, no, wyzywa mnie od szmat, od kurew, no to nie mogę go inaczej nazwać, aniżeli prostakiem i burakiem. Po prostu, no tyle. Następnie zagraliśmy Power Station już na zasadach Esla, żeby nikt nie miał wątpliwości, że ktoś gra z M G, z Armorem, tak jak w pierwszej gierce, gdzie tam były pretensje o to. No i wszystko byłoby dobrze, gdyby nie członkowie klanu Frag Squad, którego już teraz szczerze wam mogę nie polecić. To, że łamali zasady, to pół biedy, że grali tam z M G, z postaciami, to jest jeszcze pół biedy, no ale obrażali innych graczy, tak, dawali info, gdzie kto jest w przeciwnej drużynie. No zachowywali się, no zachowywali się naprawdę słabo, jakby mieli, nie wiem, po trzynaście lat. I do tego wszystkiego, co by było najśmieszniejsze w tym wszystkim, przy tym swoim wygórowanym ego, co to nie oni, oni po prostu grali słabo. No jesteście panowie słabi, a myślicie, że nie wiem, że jesteście pępkami świata. No jest to dla mnie śmieszne i żenujące. Szkoda, szkoda, że tak wyszło, ale na szczęście całość uratowała trzecia gra już na zasadach Esla po wywaleniu tych graczy, którzy sprawiali te większe czy mniejsze problemy. Zagraliśmy sobie bez problemu na workshopie i myślę, że pokażę Wam całą tą gierkę, będziecie mogli sobie ją obejrzeć, gdzieś tutaj zaraz się pokaże adnotacja. No i co? I myślę, że trzeba się, kurczę, zastanowić, muszę się zastanowić, czy warto robić te gry z widzami, no jeżeli to ma przynosić więcej, więcej szkód, aniżeli pożytku, bo co zaraz nie będzie, że mnie znienawidzi jakiś jeden klan cały, tak, bo, bo na nich źle powiedziałem. No słuchajcie, no ja nigdy żadnych wrogów sobie nie szukałem. Zresztą ci, co mnie znają, czy ze skilla, czy, czy w jakiś inny sposób, no wiedzą, że ja po prostu jestem człowiekiem spokojnym i myślę, że ogarniętym. No ale no, no co ja poradzę, no są idioci na tym świecie, no i niestety tacy idioci będą. Szkoda, szkoda, że, szkoda, że tak wyszło, ta gierka z widzami, nie wiem, czy będę tworzył kolejne gry z widzami. Zobaczę, zastanowię się. Inne konkursy, myślę, że jak najbardziej tak, bo tam takich problemów ewentualnych nie ma. Dobra, nie ma co tak smutno kończyć tego odcinka. To jakoś fajnie, może się pożegnam. Bez odbioru, MajeR.